Magda dziesięć razy wchodzi, trzy. Możemy razem z nią liczyć, dopingować. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Odkłada ciężarki, przechodzi do młota. Staje okrakiem. Uderzy, uderzy. Dawaj Magda, mocniej, mocniej, szybko! Dopingujcie, dopingujcie zawodniczkę!
Magda! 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 Bo nie jedli
Dawaj, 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 dawaj! Stop! Slalom pomiędzy pachołkami. Jeden odcinek węża W pięćdziesiąt dwa zakończony prądownicą, strącenie celu. Trafiony. Przechodzimy do manekina, podbieramy go i transportujemy za ostatni pachołek. Dopingujcie, dopingujcie zawodniczkę, dopingujcie. Magda, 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 Magda. Dalej, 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 jeszcze dwa metry. Jeszcze metr, jeszcze kawałeczek, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I stop! Czas, który osiągnęła Magda, to minuta trzydzieści.